Witam Was, bliźnięta. To jest dla Was czytanie na lipiec 2025. Zobaczymy, co się będzie działo, jakie są energie dla Ciebie. Już nam chce coś tu wypaść. Sytuacja, umiarkowanie. Jakie są wyzwania? Siódemka mieczy. Przyczyny, podstawa. Rycerz pentakli. Przyszłość. Ósemka pentakli. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Kapłanka. Jeszcze jedna karta. Czwórka pentakli. Co nadchodzi? Okej. Koło fortuny i sprawiedliwość. Wy w tej sytuacji. Dobra. Samo wypada. Rydwan i dziesiątka pentakli. Co się dzieje dookoła? Siódemka kijów. Czego nie widzisz w tej sytuacji? Czego nie dostrzegasz? Czwórka pucharów i potencjalny wynik. Dziewiątka pentakli. Okej, zobaczmy, co mamy pod spodem. Świat. Dobrze. Okej, zobaczmy, bliźnięta, co się dzieje. Ogólnie bardzo, bardzo ładny miesiąc i on jest taki spójny. Jeżeli ciężko na coś pracowaliście, to się w ogóle będzie dopełniać w tym miesiącu. Mamy to koło fortuny i sprawiedliwość. Mam wrażenie jeszcze właśnie z tą kartą świata tutaj, oni mamy as mieczy. Mam wrażenie, że dopełnia się tutaj jakaś karma. I no, wszystko się dobrze kończy, ponieważ kończymy dziewiątką pentakli. Tu mamy dziesiątkę pentakli. Myślę, że potrafisz ten świat obrócić jakby na swoją korzyść. Mówię tak świat ogólnie, bo pokazują się no, takie mocne karty, ale one mają tutaj wymiar ogólnie całego Twojego życia. Sporo jest pentakli, więc mam wrażenie, że chodzi tutaj o jakieś sprawy zawodowe, ale ogólnie o jakąś taką stabilność, dobre rozstrzygnięcia. Jeżeli masz jakieś, powiedzmy, sprawy sądowe, sprawy urzędowe, takie ważne, które będą się zamykać w tym miesiącu, to mam wrażenie, że dużo tutaj jest jakiejś takiej kumulacji spełnienia Twojej ciężkiej pracy, tego, co budowałeś przez dłuższy czas, bliźniaku. I jest tutaj fajnie, stabilnie, jest umocnienie również, być może jakiejś Twojej pozycji, jakaś ocena dotychczasowych działań, ale mam wrażenie, że jakoś spadasz na cztery łapy z tej sytuacji. Jeżeli, prawda, masz jakieś rozstrzygnięcia, czy właśnie jakieś podatkowe, prawne i tak dalej, no to mam wrażenie, że wychodzisz obronną ręką, bo jakby tu mamy tą dziesiątkę pentakli, a zostajesz z dziewiątką, więc jeżeli powiedzmy coś, prawda, tutaj próbujesz ugrać, no to na przykład zapłacisz bardzo mało, prawda? Więc są tutaj te korzyści i one się tutaj bardzo tak jakby tak harmonijnie komponują z całym światem. I zaraz Wam to pokażę, ponieważ w samym centrum mamy kartę umiarkowania. Umiarkowanie właśnie w tej talii pokazuje jakiegoś takiego mędrca, który bazuje na tych przeciwstawnych siłach. O tym zawsze mówi umiarkowaniu. Mówi o takiej sztuce życia, o falach przyciągania i tego, co prawda dzieje się w tym świecie takim niematerialnym. Mówi o tym, że co los przynosi, to my umiemy pracować z tymi energiami. Czy one są dobre, czy one są złe, umiemy wykorzystywać fale, które w życiu, prawda, przychodzą i odchodzą, bo nie zawsze jakby jest cały czas dobrze, a jak jest dobrze, to umiemy to wykorzystać, a jak jest źle, to umiemy sobie z tym poradzić. I <clears throat> jest taka harmonia właśnie, to jest właśnie umiarkowanie, jest taką kartą testowania, mieszania, znalezienia złotego środka, ale ona się opiera na harmonii właśnie w tym świecie naszym materialnym, gdzie wszystko ma swoje przeciwieństwo, prawda? Plus, minus, północ, południe, pierwiastek żeński, pierwiastek męski, a życie polega na tym, żeby się ustawić właśnie pomiędzy tymi skrajnymi przeciwnościami i Jakoś się skomponować. To jest ta sztuka życia i karta umiarkowania również nazywa się kartą art, czyli sztuka, prawda? I ona mówi o takiej właśnie harmonii, o łączeniu czegoś, co wydaje się niepołączone. I no, fajnie się właśnie pokazuje ta karta koła fortuny, która przynosi jakąś zmianę, przynosi jakieś rozstrzygnięcie również, sprawiedliwość, sprawiedliwość karta karmy, oczyszczenia, jakby oddzielenia prawdy od fałszu, koło fortuny właśnie, która mówi, że prawda, fortuna się kołem toczy, tu możesz coś naprawdę osiągnąć, zdobyć, ale jest to efekt jakiegoś właśnie działania sił, które są jakieś niewidoczne albo działają w jakichś takich falach, na przykład 7 lat tłustych, 7 lat chudych, <laughs> ok? Także czuć taką energię i ona jest taka mało tutaj wyczuwalna. Dlatego ona sobie tak płynie tutaj i może ten miesiąc być bardzo ważny, ale przejdzie dosyć spokojnie. Bez właśnie w jakiejś takiej harmonijnej energii. I mamy tą właśnie tę kartę świat, która mówi o jakimś ukończeniu, kulminacji, ale ona jest bardzo podobna właśnie tu do tej karty koła fortuny, prawda? Więc myślę, że domyka się tutaj jakaś historia, coś się wyjaśnia, coś będzie rozstrzygnięte. Sprawiedliwość mówi o werdykcie. To czasem jest też ostateczna decyzja, rozstrzygnięcie, zadecydowanie, czasem ultimatum, czasem takie właśnie oczyszczenie, bo ona ma też tą właśnie tą szałwię tutaj, którą oczyszcza przestrzeń i miecz po to, żeby wyznaczyć kierunek. I on jest sprawiedliwy, bo sprawiedliwość też pokazuje taką energię, że jest to, co jest efektem naszych działań. To, jak sobie zrobiliśmy, prawda, jak sobie pościelisz, to się wyśpisz. Jaką karmę zebrałeś, taką będziesz teraz dostawać. I właśnie koło fortuny tak jakby rusza światem i, prawda, będziemy tą karmę teraz tak jakby odzyskiwać, ok? No i mamy dużo bardzo pracy, którą już włożyłeś, bo mamy ósemkę pentakli, więc powtarzalna praca, mistrzostwo, zaangażowanie, mamy rycerza pentakli, więc znowu tak jakby nie baliśmy się tej pracy, nie baliśmy się po to, żeby ten wysiłek włożyć. No i teraz tak jakby pracujemy z tymi energiami. Umiarkowanie też jest taką kartą eksperymentowania, testowania.
No, też właśnie taką kartą wibracji dla mnie. <clears throat> Do czego dążysz? Mamy kapłankę, więc znowu tak jakby ta duchowa forma, ta wiedza, ta kapłanka, która mówi o tych rzeczach niewidzialnych. Kapłanka również jest bardzo tutaj mądra i widzi dużo rzeczy, planuje. Mam wrażenie, że tutaj jest też ważne, żebyś bliźniaku sobie w tym miesiącu dobrze jakąś strategię tutaj ułożył, jak wykorzystać to wszystko. I bo pojawia się tutaj dużo takiego myślenia, jak to wszystko rozegrać i rozgrywasz to właśnie w tej karcie umiarkowania, gdzie operujesz tymi przeciwstawnymi siłami i będziesz chciał je obrócić na swoją korzyść, tak? Tak jakby obracasz tym kołem świata po to, żeby tutaj uzyskać coś dla siebie wartościowego. <clears throat> I to dzieje się dzięki Twojej jakiejś mądrości, ale też podświadomym decyzjom, tak jakby podświadomie, intuicyjnie wiesz, jakby jak tutaj operować tą energią, tak jakby pojawia mi się to w formie takiego ciepłego wiatru, który Ty będziesz wiedział, jak złapać i zaprząść do jakby swoich własnych celi. I to jest właśnie taka energia, energia jakichś sprzyjających wiatrów, ok? Dążysz do jakiejś stabilności, stałości. Czwórka pentakli mówi o utrzymaniu tego, co masz. To jest też karta właśnie trzymania jakiegoś skarbu, dbania o to, co jest, pilnowania tego. Jest to też karta właśnie takiej stałości, sukcesu również materialnego, taki, który daje nam poczucie bezpieczeństwa. Okay? Mamy też tą czwórkę pucharów, która pokazuje znowu stałość emocjonalną w tej energii. No, czwórka pucharów mówi o tym, że jest trochę nudno, ale w zasadzie nie chcemy nic za bardzo zmieniać. Czasem jest to karta straconej szansy, natomiast w tej talii tutaj mamy te puchary, których być może nie doceniamy, tak? Ale one są tutaj, tak jak tu właśnie. Więc możesz się trochę nudzić w tym miesiącu, możesz się zastanawiać, czy czegoś Ci brakuje, ale dla mnie jakby tu jest duży taki nacisk na to, żeby nie ryzykować, nie jakby, żeby trzymać tą energię tej stałości i stabilności i emocjonalnej, i materialnej.
Co jest dla Ciebie tutaj wyzwaniem? No i mamy też tą Twoją energię taką sprawczą, bo zobaczmy, że znowu mamy te przeciwstawne konie, przeciwstawne siły, czarny i biały. Rydwan mówi o kontroli, o tym, że mamy odwagę wyruszyć w świat, mamy odwagę zrobić coś nowego i to jest też karta siódemki. Tutaj mamy tą siódemkę jako Twoje wyzwanie, siódemka mieczy. No, <clears throat> jest karta, czasem mówi się złodzieja, ale to też jest karta stratega, który tak się ustawia, żeby osiągnąć swoje cele, a stracić jak najmniej. Ok? I działa niesztandarowo, działa niekoniecznie, może nie do końca fair, ale on nie chce uzyskać swoje cele, nie budząc jakiegoś konfliktu. Może też być taka w tym umiarkowaniu też tutaj, że nie chcemy jakby wszczynać jakiegoś właśnie konfliktu, albo nie działamy wprost, nie chcemy tutaj mącić jakoś tej wody, mimo tego, że ta siódemka, czyli ten rydwan, pokazuje nam ekspansję, ruszenie ku marzeniom, odwagę, ale robimy to w jakiś harmonijny sposób. Mamy też tą właśnie tutaj dziesiątkę pentakli, więc jest bardzo dużo tutaj zasobności, myślę, i jakby dalej kierunkujemy ją, gdzie powiększamy tą zasobność, mimo tego, że mamy tutaj dziesiątkę, to już jest bardzo, bardzo dużo. Więc myślę, że możesz mieć właśnie jako wyzwanie dobre planowanie, którego mam wrażenie, że Ci nie zabraknie, bo ta kapłanka, ona jest bardzo mądra, ona świetnie obserwuje, co się dzieje, ona też ma jakąś kluczową wiedzę, posiada właśnie ten klucz w tej talii, ale ona też widzi rzeczy niezauważalne i ma świetną intuicję i trochę tak intuicyjnie się porusza. Rydwan mówi o szybkości działania, no ale właśnie też ekspansji. I siódemka mieczy jest dla Ciebie tutaj wyzwaniem po to, żebyś się dobrze ustawił w tej całej pozycji. Tak jakby dobrze się ustaw w życiu, wykorzystaj tą okazję, wykorzystaj te właśnie te szanse i zrób dobrą strategię. Ok? Bo co? Co się dzieje? Mamy kolejną siódemkę w Twoim otoczeniu i to jest siódemka kijów. No, jest to karta, która pokazuje, że może nie być łatwo, że, prawda, kiedy ruszasz do tej ekspansji tak wprost, prawda, no możesz spotkać się z jakimś zahamowaniem, sprzeciwem, bo tutaj jest próba ataku, tak jakby, bo jednak rydwan to jest taki podbój świata, Prawda? A możesz się spotkać z dużym oporem. Siódemka kijów mówi o tym, że ktoś może tutaj nie dać dojść do siebie, dostępu do siebie i może Ci tak jakby postawić szybką granicę. Więc dla Ciebie wyzwanie jest, jak to zrobić, żeby, prawda, dobrze się tutaj ustawić albo osiągnąć swoje cele, ale niekoniecznie wprost. Albo musisz przygotować jakąś dłuższą strategię na to, co chcesz tutaj osiągnąć. I grać sprytnie, bo siódemka mieczy to też jest karta, która mówi o rozgrywaniu, o graniu w szachy, nie w warcaby, prawda? To jest większa partia tutaj do rozegrania i musisz tutaj przemyśleć wszystkie ruchy. Jak się wszystko kończy? No mamy dziewiątkę pentakli, więc bardzo znowu karta zasobności. Właśnie ten majątek, który mamy, on pracuje na siebie. Dziewiątka pentakli mówi o zaradności, o takim poczuciu, że mamy dużo, zapracowaliśmy na to, możemy z tego korzystać i jakby no, te zasoby się pomnażają, te pieniądze tak jakby pracują, no nie? Więc mam wrażenie, że tutaj dobrze wykorzystujesz tą okazję, coś też się rozstrzyga, być może kończy się jakiś okres, mamy to koło fortuny, która się kręci i rozstrzyga jakąś sytuację, ale prawda, wynik jest bardzo dobry. Wynik dziewiątki pentakli mówi o tym, że jakby rozstrzyga się to na naszą korzyść, ok? I świat mówi o pewnym zakończeniu i rozpoczęciu się też nowego cyklu. Ale, prawda, odrobiłeś pracę domową, więc możesz teraz jakby cieszyć się tym, bo tutaj mamy ósemkę, tutaj mamy dziewiątkę, tak? To, co wypracowałeś, teraz będzie pracować na ciebie. I właśnie to jest ta karma. No dobrze, zobaczmy, co Ci tutaj Tarot radzi. Więc no, to jest troszeczkę tak ogólnie powiedziane, bo różnie się to może dla Was pokazać, ale tu ogólnie widzę sprawy materialne, sprawy rozstrzygnięcia, zakończenia jakichś, może jakichś sporów albo rzeczy, które długo się ciągnęły. Koło fortuny mówi o tym i ten rydwan, że to przyspieszą, że sprawy przyspieszą, zwłaszcza jeżeli one dotyczą jakichś majątków, może takich nawet rodzinnych majątków, bo dziesiątka pentakli mówi o takiej zasobności rodzinnej. Czasem są to właśnie jakieś takie nieruchomości rodzinne. Także to się może tutaj mocno rozstrzygnąć. No i szykuje się jakaś zmiana, która przyniesie Ci korzyści właśnie. Okej, dobra, już mi się tutaj chce odwrócić coś. Dobrze. Jakie mamy rady? Mamy szóstkę mieczy, więc opuszczamy jakieś burzliwe wody i ósemka pucharów, coś, co się wyczerpało, coś, co się skończyło. Więc myślę, że będzie tutaj jakaś zmiana. <clears throat> Być może również decyzja Twoja właśnie i jeżeli dostajesz tutaj jakieś odmowne, prawda, siódemka kijów, właśnie siódemka mieczy i rydwan, jeżeli tutaj, prawda, nie udaje Ci się jakby w jednym kierunku, to mam wrażenie, że pójdziesz w drugim. Wybierzesz taki kierunek, który jest dobry tutaj dla Ciebie. No, ósemka pucharów mówi też o progresie, ale musisz coś zostawić za sobą tutaj, tak? No, mam wrażenie, że to się dzieje dosyć delikatnie, że nic tutaj nie tracisz, że tak jakby tylko powiększamy jakby Twoją zasobność, czy polepszamy ogólnie sytuację, ponieważ udajesz się w jakieś lepsze miejsce, tak? Jakby tu zdecydowanie tak jakby zbierasz dobrą karmę i tak chyba właśnie nazwę ten film. Także ładny bardzo miesiąc i on myślę, że będzie ważny. I jak się pokazuje w ogóle też koło fortuny, to często dzieją się rzeczy, które dopiero po jakimś czasie postrzegamy jako takie punkty zwrotne, jako właśnie takie pineski na naszym właśnie linii życia, które bardzo dużo zmieniły. Od tego momentu dużo się zmieniło. I właśnie koło fortuny mówi o takich momentach. No dobrze, myślę, że to wszystko, bliźnięta. Pozdrawiam Was, widzimy się w kolejnych czytaniach.